Jak to wygląda w praktyce? Uruchamiamy metronom, dobieramy tempo początkowo losowo, zaraz zobaczymy, czy będzie za łatwo, czy za trudno. I ono nam stuka, czy on, metronom nam stuka pewien stały rytm. I liczymy sobie raz, dwa, trzy, cztery. I każde z tych uderzeń to będzie nasze uderzenie ręką w dół. Tu mamy tylko uderzenia w dół. Nie mamy żadnego schematu rytmicznego czy bicia bardziej zaawansowanego. I teraz ćwiczenie będzie polegało na tym, że będziemy zwiększali dość szybko tempo, ale w następujący sposób. Najpierw zwiększamy ilość uderzeń, ile będzie trwało wybrzmiewanie akordu i dopiero jak dojdziemy do 4, to zwiększamy tempo. Już zademonstruję, będzie to dużo bardziej zrozumiałe. 2, 3, 4. Raz. Więc w ten sposób ćwiczę. Jak widzę, że to mi idzie, to od razu zwiększam, jak się pewnie domyślasz, na dwa uderzenia. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Jak to idzie, to zwiększam na trzy uderzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. No i później na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. I tak dalej. Jeśli w ogóle zaczynasz grę na gitarze, to odsyłam Cię do GitaroweWyzwanie.pl. To jest materiał właśnie dla początkujących. Myślę, że Ci się spodoba.